Kochani, w naszej wspólnocie parafialnej rozpoczynamy rekolekcje adwentowe. Witam w imieniu własnym i nas wszystkich księdza rekolekcjonistę, księdza profesora, doktora habilitowanego Roberta Woźniaka, który będzie przewodniczył naszym rekolekcjom, wygłosi do nas nauki, będzie nam tutaj pomagał Pana Boga odnaleźć mimo tego trudnego czasu, jakim jest pandemia. Witamy księże i dziękuję za przyjęcie zaproszenia, by być z nami podczas naszych parafialnych rekolekcji.
Alleluia, Alleluia.
Duch Pański nade mną posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim.
Alleluia, Alleluia.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ta historia naszych rekolekcji, moich u was, ma już pewnie ze 2 lata życia. Miałem głosić rekolekcję w Wielkim Poście w waszej parafii, w tym Wielkim Poście, który minął, ale okazało się, że pandemia zamknęła nam wtedy możliwość większych zgromadzeń religijnych i ojciec Augustyn Wymyślił tak, żeby przełożyć te wielkopostne rekolekcje na adwentowe. I muszę wam powiedzieć, że bardzo się z tego ucieszyłem, bo adwent to jest dobry czas na rekolekcje. Nie wiem, czy nawet nie powiedziałbym, że lepszy niż Wielki Post. Adwent ma w sobie taką jakąś specjalną ciszę. To, że wcześniej zapada zmrok, wiem, nie lubimy tego za bardzo, ale jednak to sprawia, że świat jest taki bardziej skupiony. I Adwent przede wszystkim to jest nadzieja, Adwent to jest oczekiwanie, Adwent to jest obietnica. To są rzeczy, które sprawiają, że ten czas roku liturgicznego jest takim ciepłym czasem, pomimo tego, że zimno na zewnątrz. Boże Narodzenie za chwilę. Oto Bóg przychodzi. I właśnie taką prostą nowiną, dobrą nowiną chciałbym się z wami podzielić podczas tych rekolekcji. Bóg przychodzi również w czasie pandemii. Naprawdę przychodzi. List do Hebrajczyków wspomina o tym, że wielokrotnie i na różny sposób Bóg przemawia do człowieka. I dzisiaj również nie przestał wielokrotnie i na różne sposoby do nas przemawiać. Pierwsza nauka rekolekcyjna podyktowana jest słowem, które przed chwilą usłyszeliśmy. Słowem Boga skierowanym do nas, do każdego z nas. I to jest słowo, które mówi, przypomina nam, podsumowuje jak gdyby najważniejsze momenty życia proroka Eliasza, który stał się figurą Jana Chrzciciela. Eliasz to jest jeden z najważniejszych proroków Starego Testamentu. Odważny, waleczny, cierpiący, głoszący Słowo Boże w sytuacji politycznej i religijnej i ekonomicznej niezbyt, niezbyt dobrej dla swojego narodu. Na jakieś dwa wieki przed przyjściem Jezusa u Żydów obudziła się wielka nadzieja mesjańska. I oni wtedy powtarzali proroctwa, które mówiły, że zanim przyjdzie Mesjasz, powróci na świat jeszcze raz Eliasz. Eliasz żył i prorokował w IX wieku przed Chrystusem. A na te dwa wieki przed przyjściem Pana Jezusa Mesjasza obudziła się u Żydów wielka nadzieja na to przyjście i oni ją wiązali, że jeśli Mesjasz rzeczywiście przyjdzie, to przed nim będzie szedł Eliasz. Prorok mocny jak ogień, prorok, który ma przygotować drogi Bogu pośród nas. I tak też się stało. Sam Jezus powiedział, Eliasz już przyszedł, myśląc o Janie Chrzcicielu. Czego nas może nauczyć historia Eliasza, nas oczekujących na Pana Boga?
Myślę, że przede wszystkim trzech rzeczy. Całe życie Eliasza poświęcone było walce z bałwochwalstwem. Pan Bóg go wybiera i posyła do narodu wybranego w takim czasie, kiedy król za namową swojej żony, król Achab za namową żony Jezebel, zwraca swoje serce i zwraca dużą część ludzi ku kultowi takiego bożka kananejskiego, który się nazywał Baal, któremu składano ogromną ilość ofiar. Żona króla popiera ten kult, a Żydzi zaczynają odchodzić od kultu prawdziwego, jedynego Boga. I Eliasz jest posłany przez Boga do swojego narodu po to, żeby odwrócił tą tendencję bałwochwalczą, jaką żył wtedy Izrael. To zupełnie niesamowita historia. On jest prześladowany przez tego króla. Ukrywa się nad brzegami Jordanu. Bóg karze Izraela za tą niewierność, za złamanie przymierza, potężną klęską suszy, która trwa 2 lata. Wtedy Eliasz znajduje ocalenie w Sarepcie, u wdowy, bardzo biednej kobiety. Pan Bóg go tam posyła, mówi: tam przetrwasz. Ona go przyjmuje z otwartym sercem i rękami, ale mówi: mam mąki i wody tylko na jeden placek, dla siebie i dla mojego syna. Jeśli chcesz, podzielę się z tobą. Pamiętacie tą historię? Przez 2 lata ten jeden dzbanek mąki i wody nie wyczerpał się. A Eliasz nigdy nie przestał walczyć z niewłaściwym kultem. To doprowadza do eskalacji wydarzeń. Pan Bóg posyła go jeszcze raz z tego miejsca odosobnienia. Dochodzi do konfrontacji z kapłanami Baala. Ich jest ponad 400, a Eliasz sam jeden. I dochodzi do pewnego rodzaju konkursu. Mówi: to złóżmy ofiarę i zobaczmy, który Bóg jest prawdziwy, który odpowie. Ci kapłani Baala zaczynają wzywać Pana Boga przez cały dzień, on nie odpowiada. Pismo nawet mówi, że zaczęli się ciąć jakieś takie rytualne rzeczy zupełnie niezrozumiałe, żeby ten głos Boga się ujawnił, żeby ogień spadł z nieba, bo Baal był uważany za Boga ognia. Przez cały dzień nic się nie stało, a potem Eliasz podszedł do tego samego ołtarza, pomodlił się chwilę i ogień spadł na to wszystko, co na tym ołtarzu było, i pożarł to wszystko. I wtedy rzeczywiście wszyscy ci kapłani Baala zostali zabici, ale Eliasz musiał uciekać.
Dlatego, że naraził się tej, która ten kult popierała, Jezebel. A więc widzicie, połączenie i religii, i polityki, i władzy, i pieniędzy, tu wszystko się znajdzie. A ten Eliasz, który walczy przeciwko Baalom, nieprawdziwym bogom, pokazuje nam, ludziom, którzy chcemy przygotować nasze serce na przyjście Pana Boga, że powinniśmy oczyścić nasze serce z niewłaściwych kultów. Wiecie, mówi się o naszym świecie, że jest światem sekularyzowanym. Co to znaczy sekularyzowany świat? To jest taki świat, najprościej trzeba by było powiedzieć, gdzie coraz więcej ludzi traci religijny słuch. Wiecie, jest słuch muzyczny. Ktoś mówi, mam słuch muzyczny, potrafi, nawet jak się zagra całą gamę dźwięków, on zamkniętymi oczami nie widzi, co się dotyka na fortepianie, to ten ktoś potrafi wam powiedzieć dokładnie, jakie dźwięki zostały zagrane. Religijny słuch to jest coś, co jest w każdym z nas, co pochodzi z natury, jest w naturze naszej jakaś tęsknota za Bogiem, jakieś pragnienie Boga. I właśnie ten czas, który przeżywamy, mówi się, że to jest takie zaćmienie tego zmysłu poszukiwania Pana Boga, że ludzie coraz bardziej są głusi na ten religijny wymiar swojego życia. Ale widzicie, pomimo tego, że tak rzeczywiście się mówi, że my jesteśmy mniej wrażliwi na wątki religijne w naszym życiu, to wcale nie znaczy, że my nie mamy ogromnej ilości naszych własnych kultów i liturgii, które sobie odprawiamy w naszym życiu. Dzisiaj przede wszystkim czci się coś, co nazywa się selfizmem. Skupienie na sobie, przyjemność, maksymalne wykorzystanie czasu dla swojego dobra, dla swojego prywatnego dobra. Wiele tych kultów jest. Dla niektórych taki kult to jest związany z seksualnością, z ciałem, dla innych z polityką, z żądzą władzy, z pieniędzmi, z dobrą opinią o sobie samym. Każdy z nas w pewien sposób gdzieś w jakimś zakamarku swojego życia ma taki bałwochwalczy kult. Myślę, że dużo z nas takim bałwochwalczym kultem otacza również życie. Jakby tak przysłuchać się naszym życzeniom. Zdrowia Ci dużo życzę, bo ono jest najważniejsze. Gdyby tak było, to byśmy nigdy w Kościele nie czcili męczenników. Zdrowie nie może być najważniejsze, jest ważne, ale nie może być najważniejsze. Wielu z nas czci swoje zdrowie. I ten Eliasz, który dzisiaj przed nami staje, mówi: ani potęga, ani władza, ani ciało, ani sława, ani bogactwo nie są prawdziwymi bogami. To znaczy nie mogą ci dać życia, nie mogą ci dać szczęścia.
Wróć do Boga prawdziwego. Szukaj Go z całego serca. Jest tylko jeden, prawdziwy, żywy, ożywiający i uświęcający i przemieniający wszystko i wszystkich. To jest pierwsza lekcja, którą daje nam Eliasz na tę rekolekcję. Jest i druga lekcja. To, że on poszedł, że Pan Bóg go posyła i on rzeczywiście idzie za tym Bożym Słowem do tej Sarepty Sydońskiej, do owej wdowy, o której już wspomniałem. Nie wiem, czy pamiętacie taki fragment z Ewangelii, ale kiedy Jezus chciał otworzyć trochę serce swoich słuchaczy na to, żeby mieli w nim trochę miejsca także dla obcych, pochodzących z innych narodów, może trochę inaczej myślących, to mówił tak. Pamiętacie Eliasza? On został posłany do wdowy w Sarepcie Sydońskiej i słuchacze jego ogromnie się pogniewali na Jezusa za te słowa, bo on im chciał powiedzieć, że właśnie tam w pogańskiej krainie mogła być także i wiara odnaleziona. Zresztą Eliasz uzdrowił, wskrzesił jej syna owej kobiety w Sarepcie. Co za niesamowita historia. Stary Testament to była ogromna walka o to, żeby nie myśleć o zbawieniu tylko w kategoriach ono jest dla mnie. Ja sobie znalazłem moje własne miejsce w Kościele, jest mi w nim dobrze, niech mi go nikt nie zabierze. Jakoś drogę do nieba mam otwartą, daję jałmużnę, modlę się tak jak trzeba, walczę o to, żeby być wiernym przykazaniom jak trzeba, a więc wszystko jest załatwione. Moje prywatne zbawienie jakoś jest zapewnione. A poza tym światem mojego zbawienia żyją ci wszyscy, którymi się nie interesuję, którzy mnie nie obchodzą, a może czasami nawet ich nienawidzę. Ci obcy, ci inaczej myślący, ci nie moi, ci przysłowiowi Niemcy, czy Żydzi, czy ktokolwiek inny. Pamiętacie opowieść o Jonaszu ze Starego Testamentu? Dokładnie to samo mówi. Bóg posyła Jonasza do Niniwy, do pogańskiego kraju i Jonasz mówi, ja tam nie pójdę, bo tam są poganie. Ty, Boże, masz mnie kochać i mój naród, nikogo innego. Nie można spotkać Pana Boga, jak tak się myśli, i o tym nas przekonuje historia Eliasza. Człowiek, który idzie za Bogiem, człowiek, który na Boga czeka, ten, który go szuka, który jest wrażliwy na Pana Boga, staje się wrażliwy także na cudzoziemca, na człowieka inaczej myślącego, na każdego. Może nawet na tego największego wyrzutka społecznego.
To jest druga lekcja od Eliasza. Myślę, że bardzo ważna na ten adwent, bo popatrzcie, co się stało w okresie pandemii. Myśmy się trochę pozamykali w strachu. Szukamy też wrogów, boimy się siebie, boimy się kontaktu ze sobą. Łatwo nam jest tak zamknąć się. I tak byliśmy już przed pandemią społeczeństwem bardzo zamkniętym w naszych mieszkaniach. Ja jestem chłopak tutaj z osiedla Jagiellońskiego, to przecież pamiętam, że w latach 70. to rzadko się zamykało mieszkania. Nie było domofonów przy klatkach, ani klatek zamykanych. Pamiętacie to przecież dobrze w większości. A dzisiaj mój dom, mój zamek, wszystko zamknięte, wszystko przed telewizorem, wszystko samo. I pandemia jeszcze głębiej to jakoś powiększyła i dodała do tego ten strach, który każe mi myśleć najgorzej o tym drugim człowieku. Może on mi przyniesie chorobę. A może on chce mnie pozbawić mojej tożsamości. Trzeba być mądrym i ostrożnym, ale kochającym. Jezus oddał życie za nas wtedy, kiedy byliśmy wrogami Boga przez sposób myślenia. To mówi Nowy Testament. Wrogami Boga przez sposób myślenia. Kto z nas byłby gotów dzisiaj oddać życie za wroga? Już nie pytam o przyjaciela. Jest jeszcze trzecia rzecz, do której wzywa nas Eliasz. To jest jego życie modlitewne. Eliasz w swoim życiu doświadcza bardzo potężnej interwencji Pana Boga. Stary Testament opowiada, że wielokrotnie Pan Bóg go ratował, karmił go, wysyłał mu kruki, które mu przynosiły pożywienie, wysyłał mu anioła, który go pocieszał i także karmił na pustyni. A jedno wydarzenie było niesamowite, żeby go podnieść w depresji, w której się znalazł po tym swoim sukcesie, kiedy zwyciężył z tymi kapłanami Baala, on zupełnie wpadł w depresję jakąś. Przestraszył się także Jezebel jeszcze więcej. Ona go chciała zabić i on zupełnie ucieka. Pierwszy raz w życiu nie pyta Boga, co ma zrobić. Ucieka. Ucieka, gdzieś na pustyni siada i prosi o śmierć. Nie chce żyć. To ciekawe, prawda? Po sukcesie on już więcej nie chce żyć. Strach w nim zwyciężył. I Pan Bóg czuwa nad nim i w końcu objawia mu siebie. To jest jeden z najpiękniejszych opisów w ogóle w Starym Testamencie. Bóg przechodził obok Eliasza. Było wielkie trzęsienie ziemi. Boga nie było w trzęsieniu ziemi. Burza ogromna była, która wstrząsnęła ziemią. Boga nie było w tej burzy. A potem przyszedł, jak mówi autor Starego Testamentu, cichy powiew wiatru. I w tym cichym szmerze wiatru był Bóg, żeby go pocieszyć, żeby go podnieść.
Jak wiecie, Eliasz jest patronem zakonu, takiego szczególnego zakonu kontemplacyjnego poświęconego modlitwie karmelitów i karmelitanek. To wielki ich patriarcha. To jest człowiek, który zachęca nas do kontemplacji, ale którego życie także pokazuje nam, że Pan Bóg w tym momencie, w którym będziemy przeżywali klęskę, Pan Bóg w tym momencie, w którym stracimy smak i chęć do życia, że On jest gotowy i bliski nas, żeby nam się objawić, żeby nas pocieszyć. Nie fajerwerkami, nie sztucznymi ogniami, nie trzęsieniami ziemi, nie spadającymi gwiazdami z nieba, ale taką najzwyklejszą codziennością. To pociesza. Może teraz w pandemii jesteśmy w stanie to zrozumieć, jak wszyscy pragniemy normalności, tej zwyczajności, w której byliśmy. Pan Bóg jest gotowy przyjść do ciebie i jest o krok od ciebie w tej najgorszej sytuacji, jaką w życiu możesz przeżyć, w tej beznadziei, żeby cię pocieszyć swoją obecnością. Liczy tylko na to, że w całym tym wirze życia znajdziesz dla Niego czas. Eliasz wzywa nas do modlitwy. Wzywa nas do tego, żebyśmy walczyli z tymi naszymi fałszywymi bożkami. Wzywa nas do odwagi w tej walce. Wzywa nas do odkrycia innego człowieka, jako tego, kogo nam wysyła Pan Bóg. Ale wzywa nas także do tego, żebyśmy szukali tych cichych, spokojnych, codziennych chwil poświęconych na modlitwę. Modlitwa jest życiem, modlitwa ożywia. Ta cała epifania, to całe objawienie się Boga zaczyna się w ten sposób, że jest zanotowane, że ten Eliasz już był tak wycieńczony i tak zdepresjonowany, że się położył na ziemi i pragnął śmierci. Wtedy Bóg do niego przychodzi i mówi: wstań i stanij przede mną. Mówi do niego: módl się, wejdź w tajemnicę mojej obecności. Nie masz siły, nie masz siły do życia, nie masz chęci do życia, boisz się, strach cię ogarnął, strach, który odbiera życie. Wstań i stanij przed niewidzialnym. On jest na wyciągnięcie ręki, niedaleko od wszystkich, którzy go szukają. Popatrzcie, niełatwe było życie Eliasza. Takie trochę jak nasze w pandemii. Bóg tak wielokrotnie się objawiał w tym trudnym życiu. Ja wiem, że my byśmy chcieli, żeby nasze życie było cudowne, piękne i bez problemów, żeby nie było w nim złych doświadczeń. Wszyscy byśmy tego bardzo pragnęli.
I chcę dlatego dzisiaj wam powiedzieć, że często to nasze pragnienie kończy się takim wnioskowaniem. Jeśli moje życie jest takim pasmem nieszczęść, to znaczy, że Boga nie ma, nie ma przynajmniej Go w tym moim życiu. Eliasz nam pokazuje zupełnie inną rzecz. Trudne życie jest także wypełnione Bogiem. Boga można spotkać także w pandemii. On jest tutaj, na wyciągnięcie dłoni.